Cztery, start! Jakie napięcie liny, szanowni państwo, szanowni państwo, niesamowite nimfy wodne zostały nimfami piaskowymi, a proszę ja was, dzika czaszka, dzika czaszka się nie poddaje, mocniej chłopaki, jestem z wami, jestem z wami. Jednym słowem, wspieram patriarchat. E, nimfy wodne napierają, napierają niczym wodorosty na zatopiony statek.
Mocniej, kamraci!
Ja nie słyszę dopingu, jest albo nimfy, albo czaszka. Czaszka, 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 nimfy, nimfy. Kto wygra, czy czaszka, czy nimfy? Naprawdę zaciekła, zaciekła konkurencja.
Nie poddawać się! Nie poddawać się! Ciągnąć mocniej!
Jest blisko! Wygrały nimfy wodne! Dziękujemy serdecznie dzikiej czaszce.